Ale jeżeli wrócimy do woli budowy tej drogi, starostwo powie, dobra, to my mamy te piętnaście milionów, no ewentualnie jako gmina dołóżcie nam milion, bo to też może być. Wtedy możemy ewentualnie wrócić do rozmowy, a tak to tak naprawdę nie ma o czym rozmawiać. Dzięki.
Radna Malarowska.
Po dwa, więcej, po dwa, po trzy, po różnie tam było. Pooddawali własnej ziemi, nie wzięli za to nawet grosza. Oddali jak jeden mąż. Ani grosza za to nie wzięli. I co? I powiat się wypiął. Trwała sześć lat walka, zanim po sześciu latach powiat zbudował chodnik za dziewięćdziesiąt tysięcy. Za dziewięćset tysięcy. Droga z powiatem to jest tak, a ta droga czterdzieści jeden zero dziewięć W jest jeszcze bardziej niebezpieczna, jak na przykład droga, o której pani mówi, bo tam jeździ cały Sochaczew jeździ i tam ludzie też mieszkają. Walczymy z nimi o chodnik, mają nas w nosie. Zadzwoniłam, wysypali to tylko jakimś destruktem. I, czy tam jakimś kruszywem. I tak to wygląda właśnie z powiatem.
Ja już nadmienię ulica Czarna Droga, gdzie projekt chodnika jest przygotowany, realizacji jak nie widać, tak nie widać. Poza tym Czarna Droga jest, uważam, też bardziej obciążoną drogą pod względem skanalizowania ruchu niż ulica Topolowa. No to jest...
Jeśli państwo przyniesiecie nam zapewnienie, że ta droga, jak my za te, że zrzekniemy się tych dwustu tysięcy, czy no, jak nie możemy rzec, to że ta droga zostanie, że ta droga zostanie pobudowana i powiat nie będzie się jeszcze od nas domagał partycypacji, to my się pod tym podpiszemy dwoma rękami i dwoma nogami. Dróg publicznych. To dlaczego powiat nie zwraca się do nas jako gminy, jeżeli ta ulica jest, odbiega od wszelkich standardów, żebyśmy my partycypowali w budowie tej ulicy? Bo nie chce jej budować.
Ja się, to ja podpowiem, że ja nie wiem dlaczego, ale ja się domyślam, że gminy na przykład takie jak Kampinos zabiegają o to, żeby u nich robić te drogi, a jeżeli my nie zabiegamy, no to się nie zwraca.
To jest demagogia.
A skoro ta droga odbiega od wszelkich standardów, dopuszczalnych standardów technicznych, to powinna być po prostu zamknięta.
To znaczy ja, szanowni państwo, mam e, wbrew e, panu radnemu e, bardzo złe zdanie o naszym powiecie.
Prowadzić. Jeżeli nie, nie zrobimy nic, to będzie to samo. Za sześć lat czy za pięć spotkamy się i powiemy, że znowu nie udało się żadnej drogi powiatowej, temu nie wycięli drzew, a temu nie zrobili chodnika i od sześciu lat powtórzy się sytuacja. Dziękuję.